Cześć! Dzisiaj znajdujemy się na Białołęce przy ulicy Mehoffera. Mam do zaoferowania Wam duże trzypokojowe mieszkanie z garażem. Zapraszam do środka. Pierwszym pomieszczeniem jest korytarz. Znajdziemy w nim wieszak na wierzchnie ubranie i buty. Na wprost mamy łazienkę z wanną, W C i pralką. Za łazienką po prawej stronie znajdziemy dużą sypialnię z szafą i dużym łóżkiem małżeńskim. Kolejnym pomieszczeniem jest druga ustawna sypialnia, która była sypialnią dla dzieci. Na wprost pierwszej sypialni znajduje się garderoba z dużą ilością szafek i wieszaków. Centralną częścią mieszkania jest duży salon z aneksem kuchennym. Znajdziemy tu dużo szafek do przechowywania z dużym blatem roboczym. Z salonu jest wyjście na duży balkon. Białołęka to ciągle rozwijająca się dzielnica. Znajduje się dużo szkół, przedszkoli, sklepów, galeria pod dębami i Galeria Północna. Białołęka jest dobrze skomunikowana z centrum Warszawy. Mam nadzieję, że zainteresowała Cię ta oferta. Nie zwlekaj, koniecznie zadzwoń.